Zaufanie to poddanie. Poddanie umysłu. Oddanie prowadzenia z poziomu serca. Ufam w drogę, którą prowadzi mnie moja dusza, ponieważ dusza wie, czego mi potrzeba. Wie, co jest dla mnie najlepsze. Po prostu dusza widzi z wyższego poziomu i z szerszej perspektywy. Poddanie umysłu często jest mylone z wyłączeniem umysłu, ale umysłu nie da się wyłączyć. Żadnej części naszego ciała nie da się wyłączyć, wykasować. Wszystko jest na swoim miejscu i jest potrzebne takie, jakie jest. A wszystko razem tworzy jedną spójną całość, kiedy jest w koherencji z sercem. Tworzy harmonijną jedność. Ufam i umacniam korelację umysłu z resztą swojego ciała, z każdym organem, z każdą komórką i dostrajam do wibracji, jaką nadaje poziom mego serca. I umacniam się w ciszy, która rozpływa się w moim wnętrzu, od kiedy dowodzenie przejęło serce. I jak mam nie ufać, kiedy czuję, że jest dobrze? Jak mam nie ufać, kiedy czuję się zaopiekowana, otulona energią matki i ojca? Jak mam nie ufać, kiedy czuję, że zawsze i wszędzie wydarza się to, co jest dla mnie najlepsze? Jak mam nie ufać ciszy, która po prostu jest, którą odczuwam w swoim wnętrzu, która umacnia mnie w zaufaniu i pokazuje kierunek mojej drogi. Zaufanie nauczyło mnie akceptacji i uczy porzucania wszelkiej oceny. Zaufanie nauczyło mnie odpuszczać. Zaufanie nauczyło mnie wybaczać.
Teraz czuję, że płynę właściwym nurtem rzeki życia, oddając ster całkowicie prowadzeniu z serca, a odczucie ciszy i błogości umacnia mnie w zaufaniu, w którym trwam. Zaufanie umacnia mnie w świetle i miłości, które we mnie jest. Ufam i trwam, bo wiem, że już nie opłaca się być poza nim.